No szyb.
Siemanko widzowie, witamy was w 9. już odcinku z
Siema.
Siema.
naszej ulubionej serii z Rafta, za którą na pewno każdy przepada i na pewno ma bardzo mało błędów przy pracy. No. Generalnie dotarliśmy na bardzo ciekawą wyspę.
Właśnie eksplorujemy właśnie wyspę pilota. Markus właśnie ją eksploruje.
Wyspę Pilo.
Markus, jak ci się podoba?
Merkus już wrócił,
Bardzo. To ja?
Markus.
Merkus dostał nową czapkę, a ja jestem kobietą, ja nie potrzebuję czapek.
Markus.
<laughs> Ja jestem kobietą.
Pamiętajcie, kobieta może nosić czapkę w kościele, ale to nic nie znaczy.
No właśnie.
No, +1 może.
To wcale. <laughs> Depres.
Ja się znam na to.
Ej, no to gdzie my odpływamy już? Co ty robisz? Tu nic
No
No bo tam już nic nie ma.
więcej nie ma? Aha, super.
już nic nie ma.
Mogę wziąć drugiego rekina?
Co?
Mogę wziąć drugiego rekina za deski? Co ci dałem wcześniej?
Tak.
Dobra. Idealnie.
1100 metrów. Weź płyń może bardziej w inną stronę, w tą stronę tego Pakistanu.
Ale Bagastan to tam.
No bo musieliśmy do tej wyspy dopłynąć, dlatego to tak jest ustawione.
Bagastan jest bardziej naprzód, a więc tam.
No i wyłącz to.
Dobra, to dzisiaj dopłyniemy.
Dzisiaj dopłyniemy i jutro to zwiedzimy, czy znaczy w następnym odcinku. Dzisiaj albo jutro.
Tak.
Będzie krótki odcinek najwyżej.
Trzeba jutro jak... U nas jutro jest wtorek, no to...
Dla nas jutro jest wtorek, jutro... Czekaj, ja dziś... Nie, dla nas jutro jest środa, jesteś pijany.
Gdzie jest wtorek?
Środa. Jezus, myślałem...
O której jutro kończysz, Elobelo? O
Co?
której jutro kończysz?
Który jutro kończę? 14:30. Ale w domu będę do około 15, nie?
Okej.
Dobra, czy jak zawsze. A Bambus jutro też o 17 gdzieś idziesz do 19?
Tak. Tak.
Jakiś chcę wymyślić jakieś zajęcia, kurde, srania na gitarze.
Z tego...
Czy inne gówno.
Ale ty, ej, ty już nie chodzisz na gitarę?
Nie no, już skończyłem, bo wakacje, wiesz. A zajmę...
Czyli już nie grasz na gitarze.
No, gram, ale nie mam zajęć.
Aha.
Najlepsze jest pianino, bo do niego nie potrzeba zajęć. Nie musisz mieć zajęć, żeby nauczyć się grać na pianinie, bo wszystko masz na tutorialach na YouTubie.
Gitarę chyba też.
No, gitara to... Znaczy, no, gitarę też.
Nie, gitara jest trudniejsza.
Nie, dla mnie pianino, bo ja pianina bym nigdy się nie nauczył, jak bardzo bym chciał, bo ja mam coś takiego, że wiesz, na pianinie musisz skupić na jednej ręce, na drugiej i jeszcze musisz na każdym palcu po kolei. Ja nie mam czegoś takiego, że umiem się tak skupić. I to jest takie...
Moje.
O, podnieś deskę, dziękuję za deskę. Ej, bo długo nie robiliśmy nic takiego. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu serii, to może coś napisać, tylko teraz Bambus albo Merkus wymyślą co.
Ej.
Niech napiszę
E, samolot.
glon.
Samolot.
Co, albo samolot.
Samolot, samolot.
Dobra.
Tak.
Ciekawe, czy ktoś wytrwa do tej części serii w ogóle.
Samolot niech napisze.
Ja będę miał zaplanowane, ja zaplanuję wszystkie filmy i w jedną noc to wystawię wszystko. Będzie zaplanowane na parę tygodni. Nie?
Zobacz, jakie piękne. Markus.
Już idę. Gdzie co?
O, piękne.
O kurde. Tylko szkoda, że nic nie zrobimy.
Szkoda, że nic nie zrobimy. Możemy zrobić zupę warzywną. Chcesz 4 ziemniaki?
Ale to nie jest to. O kurde.
Czekaj. A to jest tylko wirówka. Ja myślałem, że to jest do gotowania.
Ja pier...
<laughs>
Ej, słuchaj, na kolejnej wyspie kupiłem przepis, chyba żebyśmy dostali jakoś magicznie na Wegastanie.
Kurczę.
<laughs> Bambus be like.
A ja dzisiaj zwiedzamy Wagastan czy jutro?
Nie no, dzisiaj jeszcze, bo <clears throat> trzeba nadrobić.
Żeby Bambus nie musiał nagle iść.
Ja za niedługo będę musiał iść, no.
No ale zdążymy zeksplorować.
No właśnie.
700 metrów zostało, a...
Najwyżej będą 2 party z Wagastanu.
No.
Co to tam? Dla ludzi to tylko dwa dni czekania, aż zobaczą końcówkę. Spokojnie. A dla nas to będzie cały dzień czekania. Też słabo trochę.
<laughs> No trochę słabo.
Ja dzisiaj w nocy ustawiam premierę na drugi odcinek dopiero. Tak.
A na którą? Ej, może trochę wcześniej.
Nagrywam.
Może na 15 ustaw.
No. Na 15, na 15 nigdy mnie nie ma. Jak będą wakacje, to wtedy będę na 15 ustawiał. Czyli to będzie ostatni na 18 i wtedy na 15 ustawiam. A nie, czekaj, bo w środę, tak? Nie, czekaj, jak żeśmy to ustawili?
I w sobotę.
W czwartki?
Wtorki, czwartki, soboty.
Tak, wtorki, czwartki, soboty. No to w sobotę już będzie o 15. W ogóle
Pomiędzy... No dobra, mów.
aktualnie mamy na materiałów na 3 tygodnie.
No. <laughs>
Ojej, ale mi zakochało lekko.
Poczekaj, po czterech dniach mamy materiał na 5 tygodni.
Na 3 tygodnie na razie jest.
Nie, na cztery, no bo jakby wychodzą nam 4 odcinki dziennie.
No i <laughs> dzisiaj już jest, to już jest piąty, nie?
Z reguły.
I będzie szósty, więc w sumie po 5 odcinków dziennie. Średnia. I ja to, nie no, będzie, ogólnie by to wyszło trochę inaczej, bo ja jeszcze będę musiał, te przyszłe będą zmontowane, bo tych nie miałem czasu montować, ale przyszłe już będą zmontowane. W sensie dla te już będą, te, które już teraz nagrywałem, ale te, które były, te pierwsze dwa albo trzy, nie wiem,
Ej, meduzy, meduzy.
ej, fajne.
Vamos meduzy.
To zabij. To zabij.
A nie da się meduz zabić.
Zabij. Nie da się.
Tylko, możesz tylko delfiny.
Znowu psychopata. Bambus się odzywa. Czy ja muszę sobie w końcu drugi hak zrobić, bo ja generalnie sobie biegam w kółko po tratwie.
Mogę? Idź.
To takie nudne do oglądania pewno jest.
No.
I teraz mogę sobie...
Jakbyś puścił kamerkę, to jeszcze nudniej by było. Chyba żebyś pił mleko, to jeszcze by było ciekawie.
Tak. To ja...
Ty, w ogóle w tej grze jest kozie mleko, to można zrobić z wody.
Zaraz wracam.
Ciekawe.
Muszę sobie światło zapalić.
Ej, w ogóle boję się, że na przykład potrzeba do tego koziego mleka czasami. No bo w sumie potrzebujesz mleka, żeby zrobić czasami szejka. Coś potrzebujesz.
No ty... Nikt cię nie lubi. Maciek. O kuj, uciekacie mi.
Czemu go nazwałeś Maciek? Ile do Afganistana? 500 metrów.
Ojej, oj. A dopiero...
Znaczy i tak z 400, tak z 400, bo tam wiecie, że ta antena jest na samej górze, to...
Tak, pożegnamy się ładnie na tle Tangastanu. Co wy na to? Co z tego, że
Czy ty powiedzieć Tangaskan?
Czekaj, czemu Tangastan? To znaczy Wagastan. O, Wagastan. Nie, za
Czy chciałeś powiedzieć Tangaroa?
Wasagatan. Wasagatan.
Bagas. Ja pierdzie.
Wasagatan.
Uczymy się mówić z Elobelo.
<laughs> No tak pisze dosłownie. W książce jest Wasagatan.
Sam jesteś Wasagatan.
No tak pisze, zobacz sobie w książce. Jest Wasagatan.
Wasagatan. Dobra, masz farta tym razem.
<laughs>
Ale następnym razem ci się nie uda.
Tak. Czekaj, muszę wodę napełnić. Czemu nikt nie podleje ziemniaczków?
Merkus gra teraz w Raft.
O.
O co chodzi?
Mi to się wyświetliło.
A i mamy jakieś odpadki, czy bambus wszystko przerobił na śmieci?
Ja mam dwa.
Ja mam zero.
No to przerobisz wszystko na śmieci, gratulacje.
No dwa mamy.
Dobra, to rzuć mi idealnie.
No w tym, w skrzynce są.
A ja mam jakieś jedzenie, czy coś?
No ja mam w ekwipunku i na grillu powinno być zaraz.
Mamy.
Rób się. Dobra, będę wpierdział surowe.
O.
Nie, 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 nie jedz surowego. Oj, zrobiło się.
A ziemniaki. Dzięki.
Dobra, dawaj, daj ziemniaki, daj ziemniaki. Masz ziemniaki? Dawaj ziemniaki.
Mam dwa.
Dawaj ziemniaki, moje ziemniaki.
No.
Będę teraz gotował, bo nie mogę łowić, bo nie dostałem pozwolenia. A jeszcze mam okonie do usmażenia.
O, koń!
O, o.
O, koń.
W ogóle ile mamy desek, nie?
O, koń. No.
Parę odcinków temu. Idźcie łowić te deski.
Gdzie jest pan Suma? A tu jest pan Suma.
Teraz to ja mam 20.
Idźcie o Wizeski, jesteśmy... Wagastan! Do boku.
Wow, już dawno.
Ale ja nie widziałem.
Czekaj. Ej, no faktycznie jest ten stateczek. Dopiero 11 minut nagrania. Halo.
No to widzisz.
Dobra, staniemy przed Wagastanem i zaśpiewamy szanty, bo nie mamy co robić.
Nie.
Tak.
To będzie wyjątkowe, zwiedzi.
Co ty chcesz zwiedzić? Dobra, będzie krótszy odcinek, czy zwiedzamy w tym? Początek zwiedzania. Dzielimy zwiedzanie na dwa odcinki.
Możemy... <laughs> No, o, to idealne.
Dobra. Tylko wtedy będziemy musieli obok siebie. I tym razem zwiedzamy, jak widać, Markusa. Poggers. <laughs> Coś nowego.
Dobra, uspokój się tam.
No co? Płyniemy tratwą w końcu, nie? Traft.
See the...
Wellerman come to bring our sugar and tea and rum. W ogóle ja dalej nie mam butelki. Kto ma butelkę? Kogo stać na butelkę?
Ja dalej też nie mam butelki. Bambus tylko ma butelkę.
Ja tylko tylko.
Bo tylko bambus. A co, my jacyś gorsi jesteśmy, czy co?
Według niego tak.
Gdzie jest 4 mazi z pnącza? Musimy to gdzieś mieć.
On wszystko przerobił, żebyśmy nie mieli.
Jest jedno. Czekaj, są dwa.
Tutaj są glony.
Ja mam dużo glonów.
Ile glonów? Ile glonów? Trzeba to przepalić. Gdzie są piece? To teraz będzie <laughs> przepalanie glonów.
Kurde.
Musimy też zagrać jutro w Fall Guys.
Nie, co ty. Ja nie gram w Fall Guys. Nie wszystkie filmy będę chyba edytował, ale ten będzie trzeba coś dodać. O, mam maść. Dobra, robię sobie butelkę. Koniec.
O, mam maść na ból dupy.
No wyłaź mi z tej skrzynki, tam jest maść.
Już nie ma.
Gdzie jest maść?
Masz. Bierz tą maść. Szybko.
Gdzie ona jest?
No schowałem ją tam. Tu jest.
Dobra, pogryziemy.
Wziąłeś? Wziąłeś.
Tak, a gdzie jest plastik? Tu jest plastik, dobra. Zrobię sobie i zaraz zrobię ci, jak się przepali. Dobra, czekaj, to jest trzeba. 1.
Ej, weźcie ten...
Ja już robię kotwicę.
To rób. My bez kotwicy zamontowanej, a my do Nawigastan dopływamy.
Nawagastan w ogóle bez kotwicy, nie? Co jest nie tak?
Jak to bez kotwicy? Z kotwicą.
Ale bez montowanej.
Zmontowanej.
Wiesz.
Same fakty. Dobra, czekajcie, muszę wrzucić jedzenie na ruszt.
A ile mamy minut odcinka?
15.
No to sobie tu pochodzimy po tratwie.
Tam. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny statek w następnym odcinku.
Ech.
Możecie sobie popatrzeć. 2 dni będziecie musieli czekać. Nie, to tak boli w psychikę, nie? Jak ja to powtarzam tylko, nie?
No.
To boli w psychikę, mówię. 2 dni będziecie sobie <laughs> musieli poczekać, nie? Takie... To boli nawet mnie, nie?
<laughs> To było nie mówić.
<laughs> Nie no, nie może ktoś ten będzie oglądał całą serię naraz, nie?
Może. Wątpię, ale może.
Tylko my będziemy tym serią.
O, może bałtyckie? Może bałtyckie?
Właśnie, tyle kontentu się na wakacje szykuje.
Może...
Ja nie wiem, kiedy ja to opublikuję. Przez cały miesiąc szkoły będę miał jeszcze do publikowania rzeczy. Dobra, jest już maś? Jest już maś. Jeszcze dwie mazie potrzebne są.
<laughs> Jezus Maria. Graf, graf, pop, gra, graf, graf, GeoGuessera. Co to jest? Czy to jest Minecraft jaskinia? Kocham.
Dobra, czekamy, aż będą plecaczki. Czekam na plecaczki z niecierpliwością.
Ej, a ile jest minut?
17.
No, idealnie.
Idealnie.
Zaraz będziemy kończyć. Ale to w kolejnym odcinku zaczniemy kończyć.
Ta, no.
<laughs> W tym nawet nie skończymy.
W tym jeszcze zrobimy tego, butelkę dla Merkusa. Merkus, zrobię ci butelkę. Gdzie jestem? Gdzie jest plastik cały? Tutaj. Merkus, łap butelkę na tym, na roślinkach.
Ok.
Dobra, więcej mazi już nie przepalam, bo jest za droga.
Już w ogóle podlał te ziemniaki?
Ja chyba.
Dobrze.
Dobra, jedzenia trochę mam, nie powinno mi zabraknąć. Ty, słyszę gryzienie, ale nie widzę gryzienia. To jest takie dziwne.
Już zabiłem go.
Zabiłem. Kiedy ty go zabiłeś? Nie no, to żyje
Chodzi, odgoniłem.
Widzisz?
przecież.
On tak szybko go zabija, że nawet nie zauważasz, widzisz?
<laughs>
To jest prawdziwy zabójca.
Tak.
Siedmioletni zabójca. Nie, nawet mniej.
Nawet mniej. Tak.
Dobra, ile mamy?
Ej, bo ja zaznaczyłem w filmie, czy w tym filmie są dzieci. Czyli czy jest, było tam? Nie, dobra, ja tam nic nie musiałem zaznaczyć, na szczęście.
Dobra, chodź, dobra, kończymy, bo chyba tam już z 20 jest minut.
Jest 18:50, ale prawie 20.
Dobra, ludzie się nie obrażą.
Dodamy kotka kręcącego się w kółko na koniec.
Na 2 minuty, dobra, idealnie.
Dobra.
Dobra, chodźcie.
To może na tle statku?
No.
Czekaj.
Chodźcie na kamień.
Dobra, chodźcie na kamień, no to jest dobry pomysł. Żeby nas Stachu nie pogryzł.
O tu.
Dobry.
Nie ugryź.
Pięknie jest. Do zobaczenia, widzowie.
Okej.
Widzimy się w następnym odcinku. Nie, nie, nie chodź po mnie, bambus. No, pa.